Witam kochani, z tej strony Hawajski. Właśnie znajdujemy się na terenie Parku Narodowego Wulkanów, a na Dużej Wyspie, Hawaje. Um, jest potworny mróz, pięćdziesiąt sześć stopni Fahrenheita, to chyba jest trzynaście stopni Celsjusza. No jak dla mnie rodowitego Hawajczyka to jest um, potworna zima. A właśnie wybieramy się pooglądać lawę. Ostatnio lawa zaczęła się lać a w kraterze Kilaulea i idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Znajdujemy się znowu na terenie Parku Narodowego Wulkanów. Wróciliśmy następnego dnia. Podczas dnia jest jednak tutaj dużo, dużo ładniej. A mam nadzieję, że będę w stanie Wam pokazać piękno tego miejsca. Jesteśmy tuż przy aktywnym wulkanie, jednym z najbardziej aktywnych wulkanów na świecie. A tuż za mną się znajduje dziura w ziemi, z którego się wydobywa dym. Zaraz popatrzymy, jak to wygląda w środku. A dziura sama w sobie nie była zbyt imponująca. Jest tam trochę pieniędzy, więc a, kiedyś, jeżeli będzie mi brakowało kasy, mogę zawsze tutaj przyjść i pozbierać trochę monet. Dobry pomysł. Cel dzisiejszej wycieczki to przejście się szlakiem dookoła krateru Ike. A jest to jakieś pięć kilometrów szlak. Zobaczymy, jakie będą warunki na szlaku. Jedna z roślin, która mi się najbardziej podoba w tym miejscu, to są paprotki. Za mną widzicie <laughs> wspaniałe paprotki.
Yeah, but what's gonna be interesting is gonna be at the bottom.
Znajdujemy się koło kwiatów ohia, a to są kwiaty, które naturalnie zawsze rosły na Hawajach. Teraz są zagrożone wyginięciem, a i niedawno straszna choroba przyszła, która zabija bardzo szybko, zabija drzewa ohia, a nazywa się um, Rapid Ohia Death. Nie wiadomo, jak długo jeszcze będziemy w stanie widzieć te piękne kwiaty.
Pomyśleć, że chodzimy sobie po cienkiej skorupie nad kotłującą się lawą. We wnętrzu krateru jest pełno małych otworów do wnętrza ziemi, z których wydobywa się para. Przez to, że tam się kotłuje na pewno. I nagrzana skorupa jest ciepła w dotyku. Niesamowite uczucie. Nigdy nie byłem na Księżycu i przypuszczam, że nigdy nie będę, ale gdybym był na Księżycu, założę się, że wyglądałby dokładnie tak, jak wygląda krajobraz za mną.